Punkty zostają. Kto wygra mecz?
Niezwykle wyrównana jest tej jesieni rywalizacja w trzeciej wojewódzkiej lidze trampkarzy. Piłkarze żółto-czarnych znajdują się wśród czterech czołowych ekip z ambicjami na wygranie zmagań. W weekend mierzyli się z innym zespołem z czołówki, AP Team Gliwice. Spotkanie nie zaczęło się zbyt udanie dla gospodarzy. Już w piątej minucie Tomasz Smugaj wykorzystał błędy defensorów Radzionkowian, po czym otworzył rezultat spotkania. AP Team Gliwice wygrywał 1-0. Miejscowi spróbowali odpowiedzieć w dziewiątej minucie. Maciej Pluta zabrał rywalom piłkę w okolicach ich pola karnego. Później piłkę do siatki próbował skierować Kacper Wikarek, ale w ostatniej chwili golkiper przyjezdnych uratował swój zespół. W 12 minucie było już 2-0 dla Gliwicza. Znowu trafił Tomasz Smugaj, tym razem bezpośrednim strzałem z rzutu wolnego. Mimo nieudanego początku żółto-czarni nie zamierzali wywieszać białej flagi. W 19 minucie mieli okazję na gola. Obroniony został jednak strzał Igora Kwietniowskiego, który i tak, jak się okazało wcześniej, był na pozycji spalonej. W 22 minucie Radzionkowianie znowu zaatakowali w polu karnym przeciwnika. Faulowany był Igor Kwietniowski. Arbiter bez wahania podyktował jedenastkę z rzutu karnego. Nie zdołał jednak trafić Jakub Caban, bo jego intencje wyczuł bramkarz z Gliwic. Raptem minutę później piłkarze z Radzionkowa mieli kolejną szansę na trafienie z rzutu karnego. Tym razem po ręce jednego z defensorów Gliwic. Piłkę na 11 metrze ustawił sobie Cezary Wroniszewski i choć udało mu się oszukać bramkarza rywala, kopnął tuż obok słupka. Dwa stracone gole i dwa niewykorzystane karne pewnie podcięłyby skrzydła niejednej ekipie, ale nie ekipie z Radzionkowa. Maciej Pluta po dobrym podaniu minął obrońcę przeciwnika, później bramkarza wreszcie skierował piłkę do pustej już siatki i Cidry miały na koncie gola kontaktowego. To była 27 minuta, a 5 minut później zapachniało trzecim golem dla ekipy z Gliwic. Pomylił się jednak nieznacznie Michał Przetak. Do przerwy wynik już się nie zmienił, choć szansę na doprowadzenie do remisu miał jeszcze Maciej Pluta, ale nie udało mu się pokonać bramkarza AP Teamu. Wydawało się, że Ruch po przerwie rzuci się do odrabiania strat, ale znowu zaczął źle i znowu stracił gola, tym razem na 1-3, a do siatki dla teamu z Gliwic trafił Tomasz Wydrych. Ale w Radzionkowie nie zamierzali się poddawać. 53 minuta, ręką w polu karnym zagrał jeden z zawodników AP Teamu Gliwice i po raz już trzeci tego dnia arbiter podyktował rzut karny dla Ruchu Radzionków. Odpowiedzialność wziął na swoje barki Krzysztof Łaba i pewnym strzałem wykorzystał jedenastkę. Ruch przegrywał więc już tylko 2-3. Ruch chciał gonić rywala, ale musiał też uważać na jego kontry, takie jak ta, po której swój zespół najpierw ratował Fabian Kościelny, a później Cezary Wroniszewski, a strzelającym z ekipy przyjezdnych był w tej sytuacji Jan Piątek. W 65 minucie piłkę na połowie przeciwnika zgarnął Bartosz Przypaliński, uderzył z przeszło 30 metrów i trafił w poprzeczkę. Dobijał to uderzenie jeszcze Igor Kwietniowski, ale nie udało mu się trafić w bramkę. 5 minut później niemal w identyczny sposób odpowiedzieli gracze z Gliwic. Tym razem Futbolówka uderzyła w poprzeczkę bramki Radzionkowa. Cidry do samego końca walczyły o choćby punkty w tym spotkaniu. 76. minuta, w polu karnym rywala z piłką znalazł się Krzysztof Łaba, uderzył prawą nogą, ale poradził sobie z tą próbą golkiper przyjezdnych. Piłkarze żółto-czarnych zepchnęli do głębokiej defensywy swojego przeciwnika. Minuta do końca regulaminowego czasu gry, w szesnastkę rywala wpada Maciej Pluta i jemu udaje się wpakować piłkę do siatki. Ruch Radzionków rzutem na taśmę doprowadza do wyrównania i kończy mecz z AP Teamem Gliwice wynikiem 3-3.
Ja nie mam zastrzeżeń do drużyny, ja jestem dumny z tego, że zrealizowaliśmy to, o czym rozmawialiśmy w szatni, bo właśnie rozmawialiśmy o tym, że nie zawsze wszystko w życiu wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Każdy zespół wchodzi w spotkanie z jakimś określonym planem, planem A, ale trzeba też mieć plan B. No i mówiliśmy o tym planie B i ten plan B niestety bardzo szybko już musieliśmy realizować. Wiele rzeczy gdzieś w pierwszej połowie się układało nie po naszej myśli i ten plan B wcielony w życie przyniósł ostatecznie punkt. Zawsze jest jakiś niedosyt, natomiast o tym rozmawialiśmy przed meczem. Czasami taki punkt się szanuje, a mnie przede wszystkim bardzo cieszy charakter chłopaków i reakcja na to, co się działo nie po ich myśli.
Mecz temu u nas tutaj na naszym boisku przegrywaliśmy 3-1 i już pomyśleliśmy, że to koniec i zwątpiliśmy, ale dzisiaj przyszło nam do głowy, że nie poddajemy się, gramy swoje cały czas. No i mamy remis 3-3 i idziemy po awans.
No, trzeba walczyć do końca, to jest nasz cel, trzeba wygrać ligę, wszystko jest w naszych rękach i trzeba grać do końca. To jest najważniejsze, to jest nasze motto. I jeden punkt udało się donieść, ale udało się. Graliśmy do końca, bramka strzelona, jest się z czego cieszyć.
Ja chłopakom powiedziałem, że takie mecze rozwijają najbardziej. Czasami wiadomo, że cieszy zwycięstwo 6-7-0, natomiast uważam, jak się rywalizuje z dobrym przeciwnikiem 80 minut, to bez względu bym powiedział na ostateczny rezultat. Z takich meczy się wynosi bardzo dużo. A że dzisiaj gdzieś czegoś zabrakło, to myślę, że będzie to czynnik motywujący do tego, żeby przepracować kolejny tydzień.
W pierwszej połowie, no wiadomo, mieliśmy plan A, no i bardzo często zawodził, więc musieliśmy zmienić ten plan, żeby próbować przynajmniej złapać w pierwszej połowie kontakt z rywalem. Udało się, w drugiej połowie już byliśmy stroną dominującą, ale też rywal miał swoje sytuacje. Brawa dla kolegów, którzy też karnego nie trafili, ale zdarza się nawet najlepszym. Mój kolega też strzelił tak jak trener powiedział, w środek mocno, wypaliło i złapaliśmy kontakt.
Rozmawialiśmy w przerwie o tym, jak rzuty karne wykonywała ikona naszego klubu, pan Marian Januszka, i może wcześniej chłopcy o tym zapomnieli. Natomiast z podpowiedzi sposobu wykonywania rzutów karnych przez pana Mariana skorzystaliśmy do 3 razy sztuka.
Nasz cel to tylko 3 punkty i tylko awans do drugiej wojewódzkiej.